Magda Bator wzięła udział w siódmej edycji randkowego show TVP Rolnik szuka żony. Rolniczka nie zbudowała związku z żadnym z trzech kandydatów, którzy gościli w jej gospodarstwie. Mimo to udało jej się znaleźć miłość dzięki programowi. Gdy kandydaci na męża rozjechali się do swoich domów, Magdalena raz jeszcze przejrzała wszystkie listy, które nadesłali zainteresowani nią mężczyźni. Tym razem postanowiła nie skupiać się na zdjęciach, ale treści. Jeden z listów przykuł uwagę rolniczki. Kilka słów napisanych przez Kubę spowodowało, że Magda odezwała się do ich autora. I wtedy się zaczęło. Między nimi od razu zaiskrzyło, a para dość szybko ogłosiła zaręczyny. To jednak nie był koniec niespodzianek. Magda Bator i jej ukochany Kuba w maju ubiegłego roku zostali rodzicami. Radosną nowinę przekazano na oficjalnym profilu Rolnik szuka żony na Facebooku. Chciałabym jak najszybciej wskoczyć w drugie życie. I za jednym razem spełnić dwa marzenia, skok na spadochronie z mężem u boku. Po poznaniu Kuby zapowiadała rychły ślub. Spełniło się inne marzenie. To o synku. Magda i Kuba są wpatrzeni w małego Marcelka i naprawdę szczęśliwi. Teraz czas pójść za ciosem. Wszystko wskazuje na to, że przygotowania do ślubu już trwają. Niedawno rolniczka chwaliła się suknią z koronkowymi rękawami, w jakiej ma zamiar stanąć na ślubnym kobiercu. Magda czeka jeszcze tylko na jedno, chce unieważnienia poprzedniego małżeństwa. Magda od początku mówiła szczerze o złych doświadczeniach. W relacjach z mężczyznami doświadczyła zdrady i rozstania. Jednak w Kubie znalazła oparcie.